Hej, przyszłam właśnie do H&M i teraz nie wiem właśnie, czy nie chcę pójść cała na czarno, na przykład spodnie szerokie, eleganckie i na przykład taki top. Zobaczcie. Topik mierzę w rozmiarze XS i on nie jest drogi, on kosztuje 22 funty z taką tutaj kokardą, bardzo ładną na froncie, tutaj dekolt, prześwitujące, rękawy zakończone tutaj tak bardzo pięknie, zobaczcie.
I don't mind it. I think it emphasizes my hunched shoulders.
Bardzo mi się podoba ten top. To jest właśnie sztuczny jedwab, czyli ten lyocell.
Insecurities.
No fajny, fajny ten materiał, miły w dotyku. I spodnie, bardzo podobne do tych, co mierzyłam w Zarze przed chwilą, tylko że są krótsze, zobaczcie. I co myślicie? Jak to wygląda razem? Wydaje mi się, że bardzo elegancko. No świetnie po prostu, bardzo dobrze się w tym czuję. Spodnie kosztują 25 funtów, czyli za całość bym zapłaciła 50 funtów, także nie byłoby źle. I myślę, że te ciuchy przydałyby mi się też na święta.
They've got them in different colours. They've got them in black.
Spodnie mierzę w rozmiarze XS i bluzkę mierzę też w rozmiarze XS. I z bliska, tutaj ta bluzeczka. Bardzo mi się podoba ta bluzka, naprawdę. Świetny materiał. Nie przeszkadza mi to, że jest prześwitująca w ogóle. Także ta propozycja podoba mi się. Spodnie są naprawdę mega wygodne i układają się wszędzie bardzo, bardzo ładnie. I jeszcze tak szybciutko taki czarny top w rozmiarze XS i on kosztuje 18,99 funta, także te rzeczy w H&M nie są drogie.
Oh, you obviously quite like it because you're very much the AI generation.
A przyznaję, że są bardzo fajne, fajny top. I teraz nie wiem, w którym lepiej się czuję. Chociaż wydaje mi się, że bardziej mi się podobał ten wcześniejszy. Zobaczcie w drugim lusterku. On ma takie wiązanie z tyłu na plecach, na szyi z tyłu. Troszeczkę mi przeszkadza, że ten stanik jest tutaj cały na wierzchu, wiecie?
See if there's another
Tak bardzo rzuca się to w oczy. Nie wiem, czy wygląda to dobrze. Nie. Wydaje mi się, że w tamtym czułam się dużo lepiej. I mam jeszcze taką właśnie brązowo-czarną bluzkę do przymierzenia, którą mierzyłam na wcześniejszym mierzymy. Chciałabym zobaczyć, jak ona będzie się prezentować do tych spodni. I to jest ta kolejna bluzeczka, którą chciałam przymierzyć. Co myślicie o niej? Już nie jest tak bardzo czarno. Piękne są te kolory, brązowo-czarne tutaj, przezroczysta troszeczkę, ale już ten stanik nie jest tak bardzo na wierzchu, tak jak wcześniej. Piękne te wiązania tutaj na rękach. Z tyłu tak samo wiązanie na szyi. Także tak się prezentuje.
I ta bluzeczka nie jest droga, ona kosztuje 18,99, ja ją mierzę w rozmiarze XS. I teraz nie wiem właśnie, czy cała na czarno, czy coś po prostu troszeczkę jaśniejszego, jak na przykład ta bluzeczka. Wydaje mi się, że wezmę sobie dzisiaj właśnie tą czarną, co mierzyłam na samym początku. Tutaj z tym wiązaniem na froncie i wezmę sobie też tą brązową, bo też jest naprawdę bardzo fajna. Niedługo święta, także będzie w czym wybierać. A jeżeli po prostu czegoś nie założę, z czegoś zrezygnuję, to zawsze można oddać. No i bardzo podobają mi się te spodnie, nawet żadnego paseczka nie trzeba do nich zakładać, bo tutaj one w pasie leżą po prostu idealnie. Bez paska wygląda też naprawdę bardzo ładnie. Także do tej pory wezmę sobie te trzy rzeczy na pewno. I mam jeszcze czerwoną sukienkę do przymierzenia. Także bardzo jestem ciekawa, jak ona będzie się prezentować i jak w niej się będę czuła, bo być może pójdę w czymś czerwonym. I to jest ta czerwona sukienka, którą wybrałam. Tutaj z takim frontem bardzo ciekawym. Bardzo pod szyjkę, rękawki takie są szersze. Tak z tyłu się prezentuje. Także dość ciekawa sukienka, taka lekko połyskująca. Sukienka kosztuje 27 funtów. Taka troszeczkę krótsza. Jak Wam się podoba ona? Jest bardzo fajna, ale nie czuję, że chciałabym po prostu w niej pójść na tą imprezę. I jeszcze jak ktoś by był zainteresowany, to widziałam, są takie same bluzeczki. Też czerwona, chyba czarna. Wszystko tak samo wygląda, tylko po prostu jest bluzeczką, a nie sukienką. Także wyszłam już z H&M. Jest dzisiaj bardzo dużo ludzi, po prostu mnóstwo. Jest dzisiaj poniedziałek, a jest ludzi tak jak na weekendzie. Myślałam, że może będzie troszeczkę mniej, ale niestety. Idę jeszcze do River Island, tutaj na zewnątrz Westki. Zobaczę, co tam ciekawego jest. Dawno byłam w tym sklepie. Jeszcze Wam pokażę, tutaj na zewnątrz jest już świąteczny market. I tutaj co roku ten market jest wystawiany. Także bardzo fajnie. Można się napić piwka, można kupić różne ozdoby świąteczne. Bardzo fajnie, naprawdę. Jestem w River Island, patrzę, co jest ciekawego. Bardzo błyszcząco, tak jak w każdym sklepie teraz. Pamiętam, że River Island był w Polsce, teraz już chyba nie ma tego sklepu w Polsce. Także szkoda, naprawdę, bo fajne ciuchy.
Znalazłam dwa topy do przymierzenia w River Island i te spodnie skórzane. Spodnie skórzane mierzę w rozmiarze 34 i one kosztują 40 funtów tutaj. I top mierzę w rozmiarze XS i kosztuje 45 funtów. Bardzo ładny ten top, bardzo mi się podoba. Z początku myślałam, że tutaj na tym topie są po prostu motylki w tych kolorach, ale to są kwiatuszki. Tutaj wiązane na górze. Spodnie skórzane z kieszeniami, z kancikiem, takie dość grube, na gumkę. Nie bardzo jestem przekonana, czy ta gumka mi się podoba, bo one się z tyłu układają nie tak fajnie jak te z H&M-u, wiecie? Także tak się prezentują, pokażę Wam z daleka. Są fajne, eleganckie, ale no sama nie wiem. Nie podoba mi się ta gumka tutaj na górze. Za to top naprawdę bardzo ładny. Podoba mi się bardzo. Nie kupię sobie go teraz, bo wydaje mi się, że ten czarny z H&M-u podobał mi się bardziej. I jeszcze znalazłam taki elegancki sweterek czarny, tutaj z kokardką taką, zobaczcie. Pięknie ona wygląda. Wystający tutaj kołnierzyk, tutaj mankiety białe wystające. On kosztuje 45 funtów, ten sweterek. No jest ładny, naprawdę jest bardzo ładny, bardzo elegancki. Z tym, że może bardziej na święta. Także kolejna rzecz, bardzo fajna w River Island. Bardzo mi się podoba ten sweterek. Ale niestety nie mogę sobie dzisiaj kupić wszystkiego, także zostawiam go w sklepie. Także zabieram do domu dzisiaj te rzeczy, które kupiłam w H&M. Zastanawiam się jeszcze nad tymi skórzanymi spodniami, które mierzyłam w Zarze. Także być może jeszcze pójdę do Zary i kupię je sobie. I jeżeli ich nie założę, to po prostu je oddam. Bo naprawdę były bardzo fajne i myślę, że fajnie by wyglądały właśnie do tego topu czarnego z H&M-u. Także mam taki mały dylemat, co zrobić. Powoli będę zbierać się już do domu. Mam nadzieję, że podobało Wam się dzisiejsze wideo. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!